Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz Czarniecki do Poznania, po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: słuchaj jeno, pono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Kto ty jesteś, Polak mały? Jaki znak twój dobrze wiesz. Więc o ptaku najpiękniejszym, ptaku biały, razem z nami śpiewaj pieśń. Dzień dobry, biały ptaku, na skrzydłach niesiesz wiatr. Od Bałtyku krople wody słonej, białe płatki kwiatów od jabłonek i pierwiastki śniegu znalezione w słońcu tak. Dzień dobry, biały ptaku, twe skrzydła mocne są, pod skrzydłami twymi żyzne pole, jak na jabłoni chleb na stole i najwyższy Sercu od pokoleń wspólny dom. Gdzie ty mieszkasz, gdzie ty mieszkasz na tej ziemi, gdzie czerwienią słoną ognie wielkich wód, gdzie przy drodze jarzębina się czerwieni i gdzie słychać tę piosenkę z prostych nut. Dzień dobry, biały ptaku, na skrzydłach niesiesz wiatr. Od Bałtyku krople wody słonej, jabłka na jabłoni chleb jabłonek i te gwiazdki śniegu znalezione. W słońcu tak. Dzień dobry, biały ptaku, twe skrzydła mocne są, pod skrzydłami twymi żyzne pole, jabłko na jabłoni, chleb na stole i najbliższy sercu od pokoleń wspólny dom.
Była wiosna, wiosna wkoło, nadszedł cudny maj. Pełne pieśni każde słowo, świat się zmienił w raj. Hej, pamięci ów dzień chwały, cudny 3 maj. Naród zgodny, silny cały, chciał podźwignąć kraj. Naród z królem, król z narodem, równy cały stan. Wolni wszyscy, wszyscy społem, kmieć, mieszczanin, pan. Tak głosiły sławne prawa, chlubny ojców czyn. Niemi Polska zmartwychwstała z upadku i win.
W górę serca wstały świty, w Polsce cudny maj. Blask ozłocił już gór szczyty, wolny polski kraj. Rozbudziła się w narodzie wiara w siłę, w moc, tylko trzeba trwać nam w zgodzie od świtu po noc. Niechaj z wieży biją dzwony, jak jest wielki kraj. Niech na wszystkie głoszą strony, wiwat 3 maj! Wiwat 3 maj! Wiwat 3 maj!
Witaj, majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Ucisk braci naszych cisnął, niemoc w ręku króla spała, a wtem trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. W piersiach rozpacz uwięziona, w listopadzie wstrząsła serce, wstaje Polska z grobu łona, pierzchają dumni mordercy. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj.
3 maja radością wiosenną wszystkich ludzi dziś w Polsce powitał sztandarami biało-czerwonymi. Umaiła się Rzeczpospolita. Umaiły się pierwszym kwieciem łąki, pola i w ogrodach drzewa. Maj się pieśnią zwycięskiej wiosny zgodnym chórem z ludźmi rozśpiewał. Rozpłynęła się już pieśń radosna głośnym echem po ojczystym kraju. Witaj, witaj, majowa rocznico, pamiętny 3 maju.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj.
Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary, welona mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos umieli rzucić swój życia los. Za ojców groby, za 3 maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadchodzą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. Tu nasze miejsce, to nasz kraj.
Polska. Polska to słowa, którymi mama nas woła. Polska to wiedza, którą co dzień daje nam szkoła. Polska to ziemia, na której mieszkać nam przyszło. Polska to dzieje kraju nad Odrą i Wisłą. Polska to pieśni, nasze zwyczaje i święta. Polska to wszystko, o czym każdy Polak pamięta. Polska to nasze myśli, nasze marzenia i sny. Czym jest Polska? Polska to my.
Widziałem ja kraje, jak się należy i wszędzie już byłem, możecie mi wierzyć. Wiem to na pewno, że mego domu nie zmieniłbym na nic, nie oddał nikomu. Nie ma jak dom, nie ma jak dom.
Nie ma jak dom, tu przyjaciele są. Nie ma jak dom, nie ma jak dom, nie ma jak dom, tu przyjaciele są. Więc po co przemierzać dalekie góry, gdy blisko są Tatry i piękne Mazury? Tutaj mam wszystko, co najważniejsze, to tutaj właśnie jest moje miejsce. Nie ma jak dom, nie ma jak dom, nie ma jak dom, tu przyjaciele są. Nie ma jak dom, nie ma jak dom, nie ma jak dom, tu przyjaciele są. To tutaj jest mama i tutaj jest tata, i tutaj są zimy i wiosny i lata. Ja tutaj się bawię i tu się uczę, a jeśli wyjadę, na pewno tu wrócę. Nie ma jak dom, nie ma jak dom, nie ma jak dom, tu przyjaciele są. Nie ma jak dom, nie ma jak dom, nie ma jak dom, tu przyjaciele są.